Dzień dobry, dzień dobry. Zróbmy sobie dzisiaj kilka, mam nadzieję, szczęśliwych losowań. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez Was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Działajmy. Okej, fajne wydarzenie, dobre postacie. Wolfgang, Amadeusz Mozart może. Może on wpadnie. Belit, no tak, standardowo. Belit, Baltazary, Ulmery, Braty Taki to w każdej ilości wpada. Wolałbym chociaż trójki z tego nowego sezonu, więc zobaczymy, co tu wpadnie. Może teraz Baltazar, o którym przed chwilą nie omieszkałem wspomnieć. Bardzo się cieszę, że Cię widzę. Wolałbym Cię widzieć rzadziej. Cały czas projektuję sobie Wolfganga, żeby wpadł. Mega fajne postacie z nowej serii. Ulmer. Ja już go gdzieś widziałem. Dobra, zróbmy sobie jakieś denne losowanko. Czasami warto przełamać takim śmieciowym losowaniem, żeby może coś wpadło. Próbujemy dalej. Wren. No i to jest dobra informacja, bo Wrena nie miałem, a zawsze jest to czwórka i zawsze jest to czwórka z nowej serii. Wilczysław może. Z nowej serii, która się przyda na turnieje lub gdziekolwiek indziej, bo do niczego innego się nie przyda. Kaszlek się przyda do tego, żeby zmienić, właściwie żeby pożywić Wrena. Ganju, Isztak. Świetnie, ale to nie są postacie, które ja bym chciał. Oberon. Jejku, zobaczcie, to jest wszystko, cała rolka. Walen to jest wszystko ze starej serii. Czachow. No coraz lepiej. Dawa. To jest najbardziej ścierwowate losowanie, chyba jakie może być. Tu nic nie wpadło. <laughs> Szarogrzywiec. No jego mi brakowało na koniec. Słuchajcie, tu nie ma ani jednej postaci w tej rolce, która by była z nowej serii. Już nie mówię piątką, ale nawet trójki nie było z nowej serii. To jest jakiś kosmos. A ja ostatnio widziałem rolkę, gdzie gość tutaj 4 losowania, 10 losowań zrobił, czyli roleczkę jedną puścił i trafił 4 z nowego sezonu plus postać miesiąca, Russella. Taką rolkę na własne oczy widziałem. To jest jakiś kosmos. No a my mamy Aderin. Jak to, co to się w ogóle dzieje z tą grą, że człowiek się cieszy z trzygwiazdkowej postaci? Bo jej jeszcze nie miałem. Pewnie jak znam życie, to zaraz mi 5 wpadnie z rzędu, bo tak to zazwyczaj bywa. No ale dobra. Poczekajmy, zobaczmy. No Szarogrzywiec oczywiście, bo dlaczego by nie? Może Wilczysław chociaż. Znowu przełamiemy ścierwowatym losowaniem. Okej. Stokena trójeczka wpadła, to może trochę szczęścia będzie. Zobaczmy, może jakaś piątka tu jednak poleci. Wilczysław. Chciałem Wilczysława, mam Wilczysława.
Powiedziała mi do brawa, że dostanę Wilczysława. Należą mi się za to brawa. Fajnie, to jest taki trochę Miki wzmacniający, tylko że nie blokujący umki, ale wzmacnia wszystkich przeciwników, więc ono po odpaleniu może być lepszy, taka trzygwiazdkowa małpa, tylko bez pudła. No i powiedziałem, że będzie teraz mi tych Aderin dawało fioletowych po kilka. Wolałbym dostać Quinto. Kwintesencją tego losowania mogło być Quinto, ale pewnie będzie Baltazar. Nie, no Rigard na szczęście. Na szczęście dlatego, że jest więcej warty niż Baltazar i można go lepiej zmielić, ale masakra. Ja powinienem uczcić to losowanie minutą ciszy, ale nie leży to w mojej naturze. <laughs> Milczenie. Nawet Ferrand byłby spoko. Ale ta roleczka na 10 ścierwowatych mnie po prostu nie pocieszyła. Cóż teraz, może czwóreczka, ale Kelile. Nie taką czwóreczkę chciałem. No, Berden. No powiem wam, że nie zasypiam i nie budzę się, marząc o Berdenie. Jest to wyjątkowa karta, której niespecjalnie lubię ją widywać w losowaniach. Jak pozostałe trójki, jak Tyrum na przykład, to też nie przepadam. Brat tak, Ulmer, Baltazar. No, święta piątka, dziesiątka postaci, które non-stop się przewijają. Jesus, o Bejnie nie wspomniałem, to mi się tutaj wyświetlił. No tak, przepraszam Bejnie, że o to nie wspomniałem, że jesteś do dupy. Dawać mi tu coś, piątkę. Jest, uuu, piąteczka Liana. Szkoda, że ze starego sezonu, ale Liany nie miałem, więc fajnie, że jest. To jest bardzo dobry snajper, wbrew pozorom. Gdybym nie miał innych zielonych zrobionych, to pewnie bym jej użył, ale widzicie, to taka złośliwość martwych przedmiotów. Zamiast tam jakiś właśnie wpaść piątka z nowego sezonu, to wpadła piątka ze starego sezonu. Dobra, przełamiemy, spróbujemy zmienić na jakiś język, może chiński. Może po chińsku lepiej pójdzie. Ale ta piąteczka, nawet ta Liana, biorąc pod uwagę, że nie miałem tej postaci, to będzie się kurzyła i zajmowała mi miejsce. A po chińsku wylosujemy co? Znowu Wren, ale to lepiej niż po polsku. Bo to od razu Wren szedł, ale kolejny mi niepotrzebny. Opisu nie rozumiem w krzaczkach. Ale lepszy ryc niż nic. Belit rozumiem, umiem czytać. Dawać kwinto albo coś innego. Chociaż nie, jak już jedną piątkę dostałem, to już pewnie za dużo szczęścia w ogródku by było, no. Więc nie podejrzewam, żebym dostał kolejną. Dobrze, że chociaż jakieś czwórki wpadają. Szkoda, że standardowe. A prosiłem o... No tak, zobaczcie. 3 razy wpadła mi czwórka z nowego sezonu, z nowego wydarzenia, to 3 razy wpadł mi Wren. No naprawdę nie ma innych kart tutaj. To jest jakaś masakra, złośliwość i w ogóle... O, Ranfeld. I w ogóle jakieś dziadostwo chciałem powiedzieć. Jestem zniesmaczony, zdegustowany. <laughs> Tiburtus. I tyle. Dobra, zrobię jeszcze jedno losowanie po polsku. Zobaczymy, co tutaj. Ostatnie. Liuxiu! Marzyłem o niej. Dziękuję, dobranoc bez komentarza.